Witam wszystkich, dzisiaj Wam pokażę krótki filmik. Zakupiłem Mercedesa Sprintera, tu go tak tylko z boku widać, jak stoi. Rozebrałem cały tył, most, robię hamulce. Całe po prostu hamulce, linki, wszystko wymieniam na nowe, bo niestety, jak tu widzicie, pokażę Wam stare tarcze, które już żem tu wszystko porozbierał. To wyglądają to niestety tak. No. Jak widać, tarcza już w stanie już takim, że już się nadaje, ale na śmietnik. O. Druga strona tak samutko. Szczęka hamulcowa wygląda tak. Ja pokażę Wam tu na polu, może będzie lepiej widać. O. Jest już też cała, kurde, cała już wszystko podżerane, jak tu widać, o. Całe już szczęki, wszystko do wymiany. Klocki hamulcowe to samutko. Jak tu można zobaczyć, jak klocek wydarty, nierówno. Jeszcze pęknięty, tu jest jeszcze czujnik założony. Bo niestety te tarcze już, jak tu widzicie, jakim jest stanie tarcza. Ja ją jeszcze miałem, że ją będę przetaczał, ale już stwierdziłem, że to już jest jej koniec. Ze względu na to, że jakie tu wszystko skarugi, jakie to wszystko jest. Także jak i jedna, jak i druga strona. Ta tarcza jeszcze z tej strony, o, ma taki, jak widzicie, już rant, to już po prostu jakby tu już była pęknięta, coś tutaj się już z nią działo. Także no niestety, ale te tarcze już, o, i tutaj też Wam uchwycę, jaki widzicie, jaki jest rant. Niestety wszystko idzie do wymiany. Linki tak samo poszły nowe, bo już ta linka tu już widać, o, też. Tu musiałem aż całe to wybijać, bo użyć siły, bo nie chciało tutaj strony wyjść. Także kolejny filmik ze składania pokażę Wam, jak tam mniej więcej poskładać. To na tyle, dziękuję.